Witajcie serdecznie w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj dostarczamy sprzęt do Przysuchy, do firmy Krystian, który jest polskim producentem odzieży B H P. Firma ta zaufała urządzeniom marki Husqvarna, a także nam, dealerowi, który dostarczył do nich sprzęt. Ciekawostką jest to, że na tym terenie mamy łącznie prawie dziesięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni zielonych i cała ta powierzchnia, każde źdźbło trawy będzie koszone tylko i wyłącznie za pomocą maszyn akumulatorowych. Głównym jednostką będzie Rider R dwieście I X A W D z napędem na cztery koła, współpracujący z układem tnącym kombi sto trzy i o szerokości stu trzech centymetrów szerokości roboczej. Natomiast we wszystkie miejsca zakamarki, miejsca niedostępne, tam z pomocą przyjdzie kosiarka L C sto czterdzieści dwa I S, która broń Boże nie jest sprzętem dedykowanym do koszenia aż tak dużych powierzchni, natomiast idealnie sprawdzi się jako uzupełnienie tak dużego sprzętu. Wybór na tą kosiarkę padł między innymi z uwagi na to, że jest ona w tej chwili w promocji i kupując takie urządzenie w zestawie z dwoma akumulatorami, trzeci akumulator dostajecie gratis. Ale okej, dosyć gadania. Sprzęt ten poza sezonem wiosenno-letnim to wykorzystywany do koszenia, będzie również wykorzystywany zimą do odśnieżania. Tak, dobrze słyszeliście. Dzięki napędowi na cztery koła A W D i zastosowaniu tutaj technologii umożliwiających pracę nawet w temperaturach poniżej zera stopni, ten sprzęt będzie nadawał się do odśnieżania w nawierzchni utwardzonej. Jeżeli chodzi o koszenie, tutaj klient zdecydował się na mulczowanie trawy z uwagi na wysokie koszta utylizacji takich odpadów zielonych, natomiast przy regularnym koszeniu urządzenie rozdrabnia tą trawę na takiego stopnia, że jest ona kompletnie niewidoczna. W pierwszej części tego filmu sprawdzimy, jak to koszenie się odbywa, jak to wygląda, jaki efekt po sobie zostawia taki rider, natomiast później sprawdzimy możliwość koszenia na dosyć stromych zboczach, a także na nieco większej trawie. Jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie zostańcie do końca. Jeżeli chodzi o ridery marki Husqvarna, ich obsługa jest naprawdę dziecinnie prosta. Natomiast co w sytuacji, jeżeli mamy do czynienia z riderem w wersji akumulatorowej? Tutaj ta obsługa jest jeszcze łatwiejsza. Mamy standardowy kluczyk, który wkładamy w stacyjkę, przekręcamy go na jedyneczkę. W tej chwili zajmujemy pozycję za kierownicą. Na cyfrowym tutaj wyświetlaczu mamy pokazany skrót informacji dotyczących urządzenia. Jeżeli chodzi o uruchamianie, wszystkie dźwignie są dostępne podobnie jak w maszynach spalinowych. Nie macie w tej chwili tego okazji zobaczyć, ale tutaj pod prawą ręką mam dostęp do konsoli. Wciskam przycisk start. Tutaj standardowo tak samo jak w urządzeniach spalinowych regulacja wysokości koszenia w zakresie od dwudziestu pięciu do siedemdziesięciu pięciu milimetrów i dźwignia opuszczająca układ tnący, uruchamiające noże. Opuszczamy noże i startujemy. Na początek wysokość pięć, czyli jest to około cztery i pół do pięciu centymetrów. Zrobimy kilka przejazdów i sprawdzimy, jak urządzenie rozdrabnia trawę.
Mimo stale rosnącej popularności riderów, które są produkowane w Polsce, w fabryce Husqvarna w Mielcu, bardzo często pytacie nas o korzyści płynące z użytkowania takiego sprzętu. Jedną z nich, najbardziej chyba wymierną, jest to, że układ tnący umieszczony jest z przodu, co daje nam pełną kontrolę nad tym, co będziemy za chwilkę kosić. I w tej chwili, jeżeli mamy powierzchnię przygotowaną tak dobrze jak tutaj, mamy trawnik mniej więcej na jednym poziomie z powierzchnią wybrukowaną, możemy kontrolować to, jak kosimy i skosić takie obrzeża bez konieczności wykonywania poprawek. Zobaczcie sami. Precyzyjne koszenie wzdłuż murków, chodników, obrzeży równa się mniej poprawek, także mniejszy czas, krótszy czas potrzebny na skoszenie powierzchni. I tak, słuchajcie, to nie żart. Ten lemierz jest dedykowany do tego riderka. Lemierz, który w odróżnieniu od innych do tej pory znanych lemierzy nie wymaga demontażu sanek, więc tak naprawdę montaż zajmuje kilka, kilkanaście minut. Do Ridera R dwieście I X A W D dostępna jest również pasywna szczotka montowana z przodu, więc to jest naprawdę urządzenie całoroczne. Mało tego, tutaj z tyłu, tak jak we wszystkich innych urządzeniach spalinowych, traktorkach czy riderach firmy Husqvarna, mamy taki zaczep, do którego możemy przypiąć chociażby na przykład zbieracz do liści. Jeżeli przegapimy koszenie, trawa będzie zbyt wysoka, żebyśmy mogli skutecznie zmulczować, wtedy mamy taki duży pojemnik, który nagarnia tą trawę do siebie. Mamy też przystawki dedykowane do pielęgnacji trawnika, także naprawdę urządzenie w pełni całoroczne, o szerokim spektrum działania, to nie jest żart. Kolejna z korzyści płynących z użytkowania Ridera to jego zwrotność. Zwrotność, która jest niedostępna dla żadnego innego traktorka, ze względu na to, że mamy tutaj urządzenie przegubowe dzielone siedemdziesiąt do trzydziestu. Zresztą sprawdźcie sami, z jaką łatwością można objeżdżać takie drzewa bez konieczności wykonywania poprawek inną maszyną. Jak myślisz, ile czasu zajęłoby Ci wykoszenie wokół takich drzewek Twoim dotychczasowym sprzętem?
Rider z napędem na cztery koła A W D. Nie byłbym sam, gdybym nie sprawdził jego możliwości terenowych. Teraz jeszcze kilka słów na temat tegorocznego bestselleru, model L C sto czterdzieści dwa I S, czyli akumulatorowa kosiarka o szerokości czterdziestu dwóch centymetrów roboczej z pięćdziesięciolitrowym koszem, z własnym napędem. Stała prędkość jazdy około czterech kilometrów na godzinę. Natomiast kosiarka, która jest bardzo popularna z uwagi na to, że jest ultralekka, bardzo łatwa w obsłudze. Jeżeli chodzi o uruchomienie takiej kosiarki, to na dobrą sprawę wystarczy włożyć akumulator, przekręcić kluczyk i to wszystko. Kosiarka ta została tutaj użyta, zaproponowana z uwagi na to, że no jest alternatywą dla podkaszarki, tak? Generalnie wszystkie miejsca niedostępne, pracując pod kaszarką czy wykaszarką, zostałaby trawa, a tutaj mamy pięćdziesięciolitrowy kosz, do którego zostanie to od razu zebrane. Natomiast chcieliśmy też zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, bo bardzo dużo osób, patrząc na przykład na tabliczkę znamionową czy na dane ze strony producenta, myślą, że ta kosiarka nie będzie miała w ogóle mocy. pięćset pięćdziesiąt watów, ok, porównując to do kosiarek zasilanych sieciowo dwieście trzydzieści woltów, nie spotkaliśmy się z takimi kosiarkami, najmniejsze no, moce około tysiąca dwieście watów, natomiast ten silnik akumulatorowy pięćset pięćdziesiąt watów, sprawdźmy sobie, jak, sprawdźmy jak poradzi sobie z taką odrobinę większą trawą. Na pewno nie jest to model dedykowany do, trawy, do koszenia trawy po kolana, natomiast mamy okazję, więc sprawdzimy to, jak kosiarka sobie poradzi z taką trawą.
Jak widzimy, taka dosyć rzadka trawa, ale miejscami zagęszczona o wysokości około dwudziestu centymetrów. Nie jest ogromnym wyzwaniem tego modelu. Radzi sobie ona w takich sytuacjach, jeżeli z jakichś przyczyn na przykład przegapicie cotygodniowe koszenie swoim, swojego trawnika. Króciutko podsumowując dzisiejszy film, śmiało mogę powiedzieć, że sprzęty akumulatorowe to nie są zabawki, są to maszyny, które mogą zajmować się obsługą nawet tak dużego terenu jak w przypadku firmy Krystian z Przysuchy. My kontynuujemy swoją serię, pokazujemy dostawę gotowych rozwiązań do Twojej firmy, skrojonej na miarę Twoich potrzeb, więc jeżeli odpowiadasz za duży teren zielony, czy to jest boisko piłkarskie, czy ewentualnie zieleń przyzakładowa i nie wiesz, jak to ogarnąć, koniecznie skontaktuj się z nami, wypracujemy dla Ciebie gotowe rozwiązanie. Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia, cześć.